Przedstawiamy Państwu wizję JW Construction. Naszymi inwestycjami chcemy wykreować przyjazne środowisko do życia, pracy i odpoczynku. Niezmiennie towarzyszy nam pasja tworzenia. Naszą misją jest dostarczenie klientom usług i nieruchomości na najwyższym poziomie. Nasze zaangażowanie pozwoliło osiągnąć nam pozycję dewelopera o największym doświadczeniu w Europie Środkowo-Wschodniej. Twórcą i większościowym właścicielem JW Construction jest Józef Wojciechowski. Inspiruje i wyznacza ambitne cele dla całego zespołu. Efektem wspólnej pracy są nagrody i wyróżnienia zdobywane przez spółkę. Przykładem jest tytuł Mieszkaniowej Marki Roku 2011 na rynku warszawskim. Spółka podąża za współczesnymi trendami w zakresie marketingu. Pracownicy działu sprzedaży i obsługi klienta szkoleni są zgodnie z obowiązującymi na świecie standardami. Dysponując najlepszą wiedzą i narzędziami, dbają, by każdy klient był zadowolony z profesjonalnej obsługi. Współpracujemy z wysokiej klasy ekspertami. Nasz zespół to najlepsi architekci, inżynierowie i wiele innych grup specjalistów. Aktualnie realizujemy wiele prestiżowych projektów, których przykładem są Czarny Potok Resort and Spa, Oxygen oraz Villa Campina. W przygotowaniu mamy kolejne ciekawe projekty mieszkaniowe i komercyjne. Zapraszamy do naszego nowego kurortu Czarny Potok w Krynicy Zdroju, jednej z najpopularniejszych miejscowości wypoczynkowych w Polsce. Nasz projekt to doskonałe połączenie luksusowych apartamentów hotelowych, centrum wellness i spa na najwyższym europejskim poziomie i największego w Krynicy Zdroju zaplecza konferencyjnego. Czarny Potok Resort and Spa z pewnością stanie się jednym z najwspanialszych całorocznych górskich ośrodków wypoczynkowych i prawdziwą ikoną prestiżu. Inwestycja Oxygen to luksusowy budynek apartamentowy zaprojektowany w odpowiedzi na oczekiwania najbardziej wymagających klientów. Budynek powstanie w świetnej lokalizacji przy ulicy Wroniej 45 w Warszawie. Oxygen oferuje mieszkania dwu-, trzy- i czteropokojowe o powierzchni od 39 do 113 m2. Doskonale zaprojektowane apartamenty dają możliwość dowolnej aranżacji w zależności od oczekiwań i potrzeb klientów. Oxygen to idealne miejsce dla osób, które szukają wygodnego i prestiżowego adresu w sercu miasta.
Czarny Potok, Oxygen oraz Villa Campina to tylko trzy przykłady z licznych realizacji, które odzwierciedlają ambicje JW Construction i Polaków. Zapraszamy do odwiedzenia naszych nowych inwestycji, w których możecie Państwo doświadczyć Life Elevated.